Jak najlepiej prankować swój team na Bedwarsach. Ale przed obejrzeniem zostaw subskrypcję i lajka, bo ja się zostanie sprzedany na organy w Dagestanie. Pierwsze co to czemu chcesz prankować swój team? Bo czemu nie? Fajna zabawa. Sam kiedyś to robiłem. Jedna z ciekawszych rzeczy do robienia na Bedwarsach, jak nie masz co do roboty z twoim życiem. Jakby co, filmik był robiony na Hypixelu, bo tutaj najlepsze są chyba Bedwarsy. Więc dobra, zaczynamy, czekamy aż dopóki runda się zacznie. Pierwsze co, zdobywamy itemy w tym generatorze. Możesz go ulepszyć później, to opcjonalne. Nawet się opłaca go później ulepszyć do prankowania swojego teamu. Mamy permanentne nożyce. I trochę wełny jak na początek. Tutaj pokażę parę sposobów. Tak będę podzielił ten filmik na sposoby. Pierwszym takim jest rzucanie swoich teammate'ów. O, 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 udało się. No to jest pierwszy sposób. Prankowanie ludzi. O kurde. A. Wywalone. Dobra, za chwilę będziemy sabotować łóżko, bo tamto to był najbardziej easy sposób. Tak fajny na dłuższą falę, ale teraz to będzie mocniejszy, kurde. I wnerwił. Dobra, kupujemy fireballa, też lepiej T N T, ale nie ma złota i wieżyczkę, którą teraz pokażę, co robi. Fireball to wiadomo co. Wieżyczka to... O, o, taką wieżę stawia i po czasie to jest bardzo denerwujące tak spamić. Ten fajny prank. Bo mi to jakieś emotki robię, żebym tego nie wysadzał. O, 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 o. O, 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 czekaj ta. Kurde, nie zdążyłem, już chciałem zrobić tylko hiperpranka, że to łóżko by wypierdolnęło. Chyba za mną nie przepada. O, aż mi daj złoto. Dobra, dobra, to chyba mój koniec. <laughs> Piękna runda była. Weźmy jeszcze drugą i pokażę, jak to jeszcze lepiej robić ogólnie te prankowanie. No to zaczynam. Dobra, też będę grindować jak najdłużej. Uznajmy, że tyle to wystarczy. Wysadzamy łóżko. O, o, nie postawiło się. A, postawiło, postawiło się. No i compact towery idą. <laughs> Pokaż jakieś moje ulubione zajęcie na tym Bedwarsach. Polecam spróbować sobie. Dobra, ja biorę golema, zobaczę, a kurde, nie stać mnie. O, już wstać. Biorę sobie takiego już, nikomu się tego łóżka nie chciało, o kurde, o kurde, bo Henryk. O, o. Chyba po nim. Wyrąbista inwestycja. Dobra, golemów nie polecam robić. Dobra, golemów nie polecam robić. Tak se tu wysadzę jedną bombkę. Dwa compact towery. O kurde, znowu utknąłem. To zaraz dobędę te jajko dla beki. Tylko muszę iść na środek tej wyspy. O, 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 właśnie wywaliłem teammate'a fireballem. Mam tu jakieś random wody po prostu, tak dla fanu. Lecimy na środek. Chociaż jeden emerald. Jednego. Jeden z moich... Będę zawsze latać mu emeraldy.
dwa, jeden. Mam. Szukam, szybko, szybko. No i dobra, mamy, mamy. Będzie chyba pierwszy raz, jak tego używam. No, by the way, tak podsumowując, w tej kategorii są najlepsze itemy prankowania. T N T, Fireball, wieże, Jajko, wszystko. Woda. Wezmę już, walnę tutaj parę takich compact towerów dla beki. No jeszcze T N T. Rąbista runda, szczerze. Bardzo kocham ten moment. Jeszcze tu se tak. Debil. Nie udało się, spudłowałem. O. No chłop ma farta. Za to rozwalę te świeżo odbudowane. Dobra, lecimy z koks. Tu prawie było. By the way, prawie umarłem przez własną pułapkę. Chwila, bo to jak napisał Are you browing or bed? Ja teraz napiszę takie why not? O, jest, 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 o. <laughs> Why not? Dobra, zarąbista runda. By the way, tak moje dzieło wyglądało i tak na koniec ta wyspa wyglądała w porównaniu do innych. dziesięć na dziesięć. <laughs> Jaki chłop był wnerwiony. To your fault. No chłop się wnerwi na trzy, dwa, jeden, no i zaczynamy. Ale jak chcesz też poprankować swój czat, to pisz jakieś głupoty. Dobra. Bardziej złe poczucie humoru. Trzeba coś bardziej kreatywnego wymyśleć. W ogóle jakoś dużo dziwnie Polaków mam. To pamiętajcie, by kupić permanent shearsy? Bardzo przy... Dobra, nie udało się nagrać, ale postawiłem mu tak compact towera, jak budował wieżę. Ojej, oj, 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 oj. No jakby co, to jest moje ulubione zajęcie na Bedwarsach, szczerze. Kiedy byłem młodszy, to robiłem i sobie postanowiłem nagrać na ten temat, tak fajnie nauczyć działa. Prankowanie ludzi swojego Steamu. Steamu i to tak nawet ciekawsze czasami niż normalne granie w życiu. Więc to by nie być za bardzo przydatny, sobie będę siedzieć na generatorze w wolnym czasie, bo to będzie na prankowanie ludzi. Dobra, teraz będzie compact towerowanie wyspy. Mam pięć compact towerów, czyli wieżyczek. O, o, prawie było, prawie było, o, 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 o. Zeszło tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, o. Ucieka, ucieka, ucieka.
<laughs> Dobra, ultra prank moment. To wideo robione humorystycznie, proszę brać to trochę tak y, z dystansem do siebie. To właśnie mój teammate jeden wysadził sobie to łóżko dla beki. Wyrąbista runda, dziesięć na dziesięć szczerze. Jakby sobie było ciekawie, gram na rankedach. Jak mi nie zależy na rankach na Hypixelu. Dobra, w tej rundzie po prostu chcę jak najbardziej zakompakt towerować tę wyspę. Wezmę Compact Towera w Compact Towerze. O, o nie, zniknął. Dobra, <laughs> czas tradycyjnie wysadzić łóżko. Nie tak wrzuciłem fireballa dla beki. Jojo, tak było, widziałem. Wsadzam łóżeczko. O, wnerwiony. Czekaj, ta, czekaj, ta, czekaj, ta, czekaj. Tutaj materiały. Power, fire. Aha. Dobra, idę pod jaksy. Potrzebuję dwóch na ulepszenie generatora. Generatora zagłady. Osiem, o kurde. O, o, o. Nie wrócił i się nie próbowali zemścić. Dobra, generator będzie ulepszony. Taka porada, zawsze upgrade'uj ten oto generator. Zawsze się opyla to najszybciej, pa jak to teraz leci. Dobra, czas beta na sąsiada. By the way, tutaj zrobiłem taką klasyczną pułapkę, że jak ktoś tam wbiegnie i nie zauważy, to spadnie na dół. Dobra, sąsiedni team, team próbuje mnie wysadzić. Bronię się wieżyczkami. To nam zniszczyli, więc <laughs> taka runda. No i dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to zostaw suba i lajka, wbij na Discorda w opisie kanału. No i polecam jeszcze zobaczyć na przykład odcinek o zmniejszaniu wersji mojego świata Minecraft. No i do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie zostawić suba i lajka i napisać komentarz, czy się podobało, więc do zobaczenia.